Witam Cię serdecznie. Dzisiaj znowu rozdaję książki. Pamiętasz, parę miesięcy temu wydawnictwo zaprzyjaźnione napisało do mnie, że chce mi przysłać książki. Ja zapytałem, czy mam te książki reklamować. Wydawnictwo odpowiedziało, że nie, więc ja uznałem, że spoko. I zrobiłem taki małe losowanie książek i te książki poszły do tych, którzy mieli szczęście i wylosowali. I znowu od tego samego wydawnictwa dostałem takie książki. Tych mam chyba 5, o ile pamiętam, a tą mam jedną. I znowu je rozdam. Zresztą te książki są na tyle fajne, że ja poszedłem do Empiku i te dwa egzemplarze, które widzisz, ta i ta, kupiłem sobie w Empiku za swoje własne pieniądze. Tych nie rozdaję. Te zatrzymam u siebie w mojej biblioteczce. Ostatnimi razy, jak rozdawałem te książki, stały się trzy niedobre rzeczy. Po pierwsze, poprosiłem, żeby w komentarzach zgłaszać chęć, że się chce taką książkę dostać, że się chce wziąć udział w losowaniu. I ponieważ potrzebowałem jakiś kontakt do tego, który chciał wylosować książkę, więc poprosiłem, żeby zostawili mi plecakowicze adres e-mailowy. I zostało to troszeczkę źle zrozumiane, to znaczy ja myślałem, że w komentarzu, jak się wpisuje w komentarz, jest pole pod tytułem e-mail, tam można wpisać tego e-maila i sprawa załatwiona. Ale wielu plecakowiczów gołym tekstem na stronie napisało chcę dostać książkę i oto mój adres siutekkowalski@pięknastrona.pl. Na pewno z tego powodu ucieszyli się spamerzy i na pewno kto zostawił swój adres takim gołym tekstem, to już dostaje spam. Mam nadzieję, że wasze filtry antyspamowe są ok i że tego nie zauważyliście. To pierwsza rzecz, która poszła troszeczkę źle. Druga rzecz, która poszła troszeczkę źle, było tych e-maili, było tych zgłoszeń bardzo dużo i były one na Facebooku, były one w normalnych komentarzach WordPressowych i ja się zacząłem w nich gubić. Bardzo trudno mi było potem wylosować, co widzieli świadkowie losowania, które odbyło się na żywo. I wreszcie trzecia rzecz, która poszła nie tak, z 2000 tam iluś chętnych na te 6 książek czy 5 książek, które rozdawałem, tylko tych 5 skorzystało z tego, a pozostali plecakowicze nie mieli z tego żadnego pożytku i obeszli się smakiem. Dlatego postanowiłem tym razem zrobić losowanie troszeczkę inaczej.
Oczywiście bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś napisał w komentarzach na Facebooku, na facebookowych i tych normalnych. Bardzo chcę dostać książkę, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, ale nie wpisuj tam swoich e-maili. Będzie mi oczywiście przyjemnie, jeżeli zostawisz taki komentarz, ale te komentarze nie będą brały udziału w losowaniu. Jeżeli chcesz wziąć udział w losowaniu, to pod spodem tam znajdziesz takie okienko, które teraz widzisz na ekranie. Tam wpisz swojego e-maila i tylko te e-maile, które zostały tam zgłoszone, wezmą udział w losowaniu. To po pierwsze. To załatwi nam sprawę spamu, że nikt nie będzie już chodził po mojej stronie i nie będzie zbierał tych adresów i nie będzie spamował. A po drugie, troszeczkę ułatwi mi losowanie, bo ja będę miał listę tych adresów, wkleję w nią Excela, wylosuję liczby od 1 do tam 1000, czy ile tam będzie tych liczb i będzie mi łatwo bardzo wylosować. Ale załatwię też trzecią sprawę, mianowicie załatwię to, że jeżeli ostatnim razem obszedłeś się z kwitkiem i jeżeli teraz nie wylosujesz żadnej książki, to i tak na tym skorzystasz, bo co ja zrobiłem? Ja z tej książki, to jest książka Okiem Strobisty, ta książka jest dosyć sprytna, bo jest tak, z jednej strony jest zdjęcie, a z drugiej strony jest schemat i opis, jak to zdjęcie zostało wykonane. Ale ja zauważyłem, przeglądając tą książkę, że niektóre opisy są bardzo enigmatyczne i tak naprawdę jak się nie wie, jak zrobić to zdjęcie, to to zdjęcie nie wyjdzie. Dlatego nakręciłem wideo, które uczestnicy programu Portretów Studia w Plecaku już widzieli, gdzie pokazuję, jak zrobić takie zdjęcie. W oryginale to jest brokułka na zielonym tle. Ja zrobiłem brokułkę na czerwonym tle i pokazuję krok po kroku, jak robiłem to zdjęcie. Zresztą plecakowicze, którzy uczestniczą w programie Portretów Studia w Plecaku, natychmiast odpowiedzieli polskim akcentem, nie francuską brokułkę robili, ale na przykład polskiego ziemniaczka, też na różnych tłach. Generalnie uczestnikom, sądząc po komentarzach uczestnikom programu Portretów Studia w Plecaku, to wideo się spodobało i to wideo, link do niego otrzymasz natychmiast, jak tylko zgłosisz swoją chęć udziału w losowaniu. Jak tylko zgłosisz tą chęć w losowaniu, to ja Ci przyślę na adres, który mi podałeś, link do tego wideo i mam nadzieję, że takie wideo Ci się uda zrobić. Zresztą ta książka natchnęła mnie do zrobienia serii takich wideo i już obiecałem to uczestnikom programów Portretów Studia w Plecaku, że im tą serię nagrań, takich wideo instrukcji do zdjęć zrobionych z tej książeczki sporządzę coś takiego i im dam jako niespodziankę. Okej. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wylosujesz taką jedną z tych książek i Jak chcesz, to zostaw komentarz, ale na pewno zostaw swojego e-maila, żebyś wziął udział w losowaniu. A losowanie odbędzie się za jakieś 2 tygodnie, 3 tygodnie. Nie wiem, jak mi wyjdzie. Nie obiecuję, że się wyrobię w 3 tygodnie, ale bardzo się postaram. Jarek Sikora, Studio w Plecaku, mój ogród z krowami.